Zapraszam na kurs maturalny www.piotrciupak.pl. Liczba punktów wspólnych okręgu o równaniu x minus 1 do kwadratu dodać y kwadrat równa się 4 z prostą o równaniu y równa się minus 1 jest równa. Co robimy? Najpierw narysujmy sobie ten okrąg. Jak go narysować? I przypomnę, w tablicy jest taki zapis na równanie okręgu. Jest coś takiego: x odjąć a do kwadratu dodać y minus b do kwadratu daje nam promień do kwadratu, to jest równanie okręgu. I pod spodem zapiszę to równanie, które my mamy, czyli my mamy x minus 1 do kwadratu dodać, tu jest y kwadrat, ale zauważmy, y kwadrat ja mogę zapisać, to jest y odjąć 0 do kwadratu, no bo y odjąć 0 to jest nadal y do kwadratu, równa się promień do kwadratu, a u nas to jest 4. 4 to jest inaczej 2 do kwadratu. I teraz dla takiego zapisu, dla takiego wzoru, my wiemy, że środek okręgu, to jest podane w tablicy, ma współrzędne a i b, natomiast promień to jest promień okręgu. Zatem możemy już teraz narysować sobie w układzie, Jezu, ciężko jest narysować od ręki prostą oś x. Niech tu będzie oś x, tu jest oś y. No i środek naszego okręgu. Zobaczmy, że środek naszego okręgu ma współrzędne. Nasze a to jest 1, nasze b to jest 0. Natomiast nasz promień ma dwie jednostki długości, bo tu jest 2. Narysujmy sobie taki zatem okrąg. Środek ma współrzędne 1 na x, 0 na y. Tu jest nasz środek i mamy promień długości dwóch jednostek. Czyli tutaj będzie 2, 3, tutaj będzie 0, minus 1, tutaj będzie raz 2 i tutaj będzie raz 2. Dobrze. No i teraz prosta w równaniu y równa się minus 1. Taka prosta, zobaczmy, ona przechodzi przez minus 1 na osi y. Ona przechodzi przez ten punkt. Ja ją zaznaczę może na zielono. To jest mniej więcej taka prosta, która przechodzi przez minus 1 na osi y. Taki zapis właśnie oznacza, że to jest funkcja przechodząca przez minus 1 na osi y. To jest funkcja stała. To zobaczmy, ile ona ma punktów wspólnych z naszym okręgiem. Ma raz i dwa punkty wspólne, czyli odpowiedź C. No, żeby były trzy punkty wspólne, to w ogóle odpada. Jak było 0 punktów wspólnych, to by się nie przecinała. Jakby był jeden punkt wspólny, to by była styczna.